Hej besties, vlogmas dzień czwarty.
I dzisiaj lecimy do Londynu. Powiem wam, że tak bardzo chciałam polecieć właśnie tam w okresie świątecznym i w końcu się to udało.
I zobaczcie, jak Polskę przysypał śnieg. Nie tym razem przeżyliśmy najgorsze turbulencje, jakie mieliśmy w ogóle, kiedy lataliśmy. No były straszne, ale na szczęście dolecieliśmy.
Lądowaliśmy na lotnisku Stansted, wsiedliśmy w pociąg i nim bezpośrednio w czterdzieści osiem minut dojechaliśmy już do centrum Londynu.
Wykupiliśmy kartę na komunikację miejską i ruszyliśmy na jedzenie.
Ilość ludzi w metrze troszkę mnie przeraziła, bo zobaczcie, ile ich jest.
Na miejscu odwiedziliśmy pomnik Amy Winehouse i oczywiście przywitała nas angielska pogoda.
Troszeczkę popadało, ale pojechaliśmy w końcu na jedzenie, także troszkę się przed tym deszczem ukryliśmy. Ja wzięłam sobie carbonarę w tym serze, w końcu chciałam spróbować i te gofry tak mnie kusiły, że też się wzięłam.
Na powrocie zamknęli nam jedną stację metra, także wszyscy poszli do
tej drugiej, którą zawiadomili, no i takie czekały nas kolejki.
I w końcu po bardzo długim dniu dotarliśmy do naszego hotelu i słuchajcie,
to było najlepsze podsumowanie dnia, bo trafił nam taki piękny apartament, że o myky, po prostu dziewięćdziesiąt metrów mieszkanie, dwie sypialnie, widok przepiękny, oddzielne łazienki, z pokoju się wchodziło do łazienki.